Czy kiedykolwiek odczułeś głęboki wpływ spojrzenia, niewypowiedzianego słowa lub subtelny ból niespodziewanego oddalenia? Dziś zastanówmy się nad połączeniami, które budzą coś więcej niż zwykłe, ujawniając niewidzialną siłę. Jeśli przeżyłeś moment, w którym więź dotknęła twojej duszy, podziel się w komentarzach. Manifestuję prawdziwe i ewolucyjne połączenie duchowe w moim życiu. Wspólnie eksplorujmy tę podróż. Możesz się zdziwić tym, co odkryjesz. Wiem, że istnieje ktoś w twoim życiu, kto w niezrozumiały sposób wywołuje burzę emocji i głębokich myśli. Ta osoba mogła pojawić się niespodziewanie, stając się obecnością, która rzuca wyzwanie twojemu zwykłemu postrzeganiu relacji. Interakcja z tą osobą, czasami cicha, może wywoływać pytania, poruszając duszę na sposoby, które nie zawsze są komfortowe. Są chwile, kiedy próbując zrozumieć, co się dzieje, stajemy przed lawiną niepewności. Ta osoba może odzwierciedlać coś, co już wiedziałeś o sobie, ale co pozostawało w ciemnym zakątku twojego serca, poza zasięgiem świadomego umysłu. I wtedy ta więź staje się lustrem, które ujawnia to, czego może nie chcieliśmy widzieć. Każde niewypowiedziane słowo, każda cisza zdaje się nosić ukrytą wiadomość. Może pojawić się niepokój w tych momentach refleksji, jakby coś ważnego było szepczące, coś, co trzeba zrozumieć. A osoba, która dzieli to połączenie z tobą, może równie mocno odczuwać wpływ tej cichej i tajemniczej energii. Jest tak, jakby istniała komunikacja poza werbalnym przekazem, wymiana uczuć i percepcji, które wykraczają poza to, co widzialne. Każda wymiana spojrzeń, czy nawet jej brak, ma swoje znaczenie. I w obliczu tej tajemnicy zadajemy sobie pytanie, co tak naprawdę oznacza to połączenie? I dlaczego odczuwamy jego intensywność tak głęboko i niewytłumaczalnie? To połączenie mogło się rozpocząć od prostego gestu, ale ma intensywność, która wydaje się zakorzeniona w czymś głębszym, czymś, co wykracza poza chwilę. I to właśnie ta intensywność nas przyciąga, nawet gdy próbujemy się odsunąć lub nie myśleć o tym. Siła tego związku ujawnia warstwy naszej własnej złożoności, zachęcając nas do wejrzenia w nas samych. Często ci, którzy doświadczają tego, zastanawiają się, czy druga osoba odczuwa to samo. Czy ta wspólna cisza jest tylko wyrazem czegoś wzajemnego? Czy może błędnie interpretujemy wszystko, nadając znaczenia tam, gdzie ich nie ma? Ten dylemat tworzy niewidzialne napięcie, w którym szukamy odpowiedzi w gestach, spojrzeniach i niewypowiedzianych chwilach. Brak jasności jest niepokojący. Jednak jednocześnie jest coś niewytłumaczalnie przyciągającego w tej niepewności. Wydaje się, że połączenie wymaga od nas porzucenia potrzeby kontroli, pozwalając odpowiedziom pojawiać się same we właściwym czasie.
Nauka tutaj nie pochodzi z pewności, ale z umiejętności pozostawania otwartym, gotowym przyjąć to, co ta doświadczenie nam przyniesie. Ta osoba z jej ciszą i tajemniczością być może stanowi zaproszenie do wewnętrznej podróży, wezwanie do zmierzenia się z własnymi cieniami i światłem. A pozwalając tym uczuciom rozkwitnąć bez natychmiastowych definicji, zaczynamy dostrzegać coś więcej niż powierzchnię. Być może taki jest cel. Odkrycie, co naprawdę oznacza nawiązywanie więzi z kimś, bez oczekiwań, bez żądań, jedynie dla samego doświadczenia. Kiedy poddajemy się temu, co czujemy, coś w nas się zmienia, a relacja staje się podróżą ku samopoznaniu. I tak zaczynamy rozumieć, że chociaż odpowiedzi mogą nie być jasne, to samo doświadczenie jest tym, co się liczy. To ono pozwala nam lepiej zrozumieć samych siebie, ujawniając prawdziwą istotę tej więzi i tego, kim jesteśmy. W końcu życie to nieustanne odkrywanie samego siebie poprzez innych. A ta więź jest kolejną okazją do samopoznania, oknem do duszy, które ujawnia więcej o naszym własnym ja. Kiedy myślimy o wpływie, jaki wywieramy na życie innych, rzadko wyobrażamy sobie, jak głębokie mogą być nasze działania i milczenia. To, co jest postrzegane jako zwykła interakcja, drobny gest, może w rzeczywistości nosić w sobie siłę zdolną zmienić ścieżki życiowe. W przypadku tej osoby jej obecność przyniosła nową percepcję, ciche zrozumienie, że może miłość i relacje mają znaczenia, które jeszcze nie zostały odkryte. Dla niej to, co wcześniej było jasne i proste, teraz pojawia się jako otoczone złożonością. Istnieje dysonans, który budzi nowe i zagmatwane odczucia. W jej umyśle szuka kategoryzacji tego, co czuje, definiowania, ograniczania, kontrolowania. Ale im bardziej próbuje, tym bardziej zdaje sobie sprawę, że to doświadczenie nie chce mieścić się w zwykłych etykietach. Świadomość, że ta więź wykracza poza logikę, wprawia ją w niepokój. Istnieje część jej, która czuje się nie na miejscu, bezbronna wobec czegoś, co wymyka się jej kontroli. Zauważa, że uczuć nie da się manipulować tak, jak myślała, że istnieje coś głębszego, co rządzi tą relacją, coś, co każe jej kwestionować wszystko, co dotąd wiedziała o miłości. Ta percepcja skłania ją do postrzegania siebie w inny sposób. To, co w niej obudziłeś, to potrzeba zrozumienia, kim naprawdę jest i czego pragnie. Spoglądając na to połączenie, dostrzega odbite swoje własne pragnienia, lęki, marzenia. Ta sytuacja zmusza ją do przemyślenia swoich przekonań i poszukiwania odpowiedzi w przestrzeni, której dotąd nie znała.
Każdy moment, który spędza ze sobą, próbując zrozumieć to powiązanie, odsłania nowe warstwy jej własnej duszy. Rozumie, że aby poradzić sobie z tą intensywnością, musi się umocnić, lepiej poznać siebie i zaakceptować fakt, że nie wszystko da się zrozumieć od razu. To taniec między tym, co widoczne, a tym, co pozostaje ukryte. Wpływ odczucia tego połączenia jest zarówno wyzwaniem, jak i zachwytem. Jest w tym energia przekształcająca, siła, która popycha ją poza jej granice. Czuje, że musi rosnąć, dojrzewać, otwierać się na nowe możliwości. Jednocześnie to przebudzenie niesie strach przed nieznanym, przed tym, co może zostać ujawnione na jej temat. Obserwując to połączenie nowymi oczami, zaczyna dostrzegać, że jest w tym coś wyjątkowego. To nie jest tylko powierzchowna atrakcja, ale duchowa więź, płomień oświetlający ukryte aspekty jej duszy. Ten wpływ porusza ją w sposób, którego nie spodziewała się i nie ma już powrotu. Mimo że próbuje racjonalizować to, co się dzieje, zdaje sobie sprawę, że niektóre doświadczenia po prostu trzeba przeżyć. Przyjmując tę rzeczywistość, otwiera się na szersze zrozumienie, co to znaczy kochać i być kochaną. A ta nowa percepcja zmienia sposób, w jaki postrzega siebie i relacje wokół siebie. Ta podróż do samoświadomości jest intensywna i nie zawsze komfortowa. Jest zmuszona rosnąć, zrozumieć siebie, pozwolić sobie czuć bez tylu barier. Doświadczenie z tobą popycha ją do bycia bardziej autentyczną wersją siebie, do otwarcia się na wrażliwość i emocjonalną szczerość. Są momenty w życiu, kiedy spotykamy ludzi, których obecność głęboko zmienia bieg naszego istnienia. I dla tej osoby ty jesteś dokładnie kimś takim, punktem zwrotnym, otwarciem na nowe zrozumienie siebie samej i natury ludzkich więzi. Nie chodzi tylko o więź emocjonalną czy fizyczną, to duchowe połączenie, które rezonuje na poziomie duszy, zapraszając ją do zgłębienia tego, co istnieje poza powierzchnią. W twojej obecności ta osoba otoczona jest energią, którą nie do końca pojmuje, ale którą odczuwa intensywnie. To tak, jakby twoja prosta egzystencja wybudzała w niej przebudzenie, wewnętrzny impuls, który skłania ją do patrzenia na świat innymi oczami. Coś w tobie budzi to, co w niej spało, ziarno samopoznania, które teraz zaczyna kiełkować. Może zauważyć, że odkąd pojawiłeś się w jej życiu, jej perspektywy się zmieniły. Tam, gdzie wcześniej widziała tylko ograniczenia, teraz dostrzega możliwości. Tam, gdzie wcześniej dominował strach, teraz pojawia się ciekawość, głód zrozumienia, co naprawdę oznacza to połączenie. Istnieje niewidzialna siła kierująca tym procesem, energia, która wykracza poza słowa i rzuca wyzwanie logice. To duchowe przebudzenie jest jednocześnie prezentem i wyzwaniem.
Pozwalając sobie czuć, staje przed mieszanką emocji, które nie ograniczają się do miłości czy przyciągania, ale dotykają czegoś większego, istoty tego, kim jest i czego szuka w tym życiu. Zauważa, że aby zrozumieć, co czuje, musi zanurkować w siebie, stawić czoła swoim lękom, niepewnościom i słabościom. Twoja obecność w tym kontekście jest jak latarnia, która oświetla najciemniejsze szlaki jej duszy. I podążając tymi ścieżkami, zaczyna dostrzegać, że to doświadczenie wykracza poza ciebie i nią. Chodzi o podróż w celu zrozumienia większego celu swojego istnienia, odkrycia swojej misji, swojego przeznaczenia. To połączenie staje się więc mostem do czegoś transcendentnego. Jednocześnie to przebudzenie niesie ze sobą wyzwania. Ona czuje, że nie może już ignorować aspektów swojego życia, które wcześniej były zaniedbywane. Stare nawyki, przekonania i wzorce zachowań zaczynają tracić sens, jakby były cieniami rozwiewanymi przez światło świadomości. Ta wewnętrzna transformacja jest nieodwracalna, a nawet jeśli próbuje się opierać, jej dusza wie, że nie ma już powrotu. W miarę jak ten proces duchowego przebudzenia postępuje, czuje się coraz bardziej zmuszona do poszukiwania odpowiedzi, do zrozumienia, co ta więź naprawdę oznacza. Może zbliżać się do nauk duchowych, szukać pokoju w medytacji, w naturze lub w praktykach, które przynoszą jasność jej umysłowi i spokój sercu. Czuje, że to doświadczenie jest częścią czegoś większego, planu duchowego, który prowadzi ją do samopoznania. To przebudzenie nie jest odosobnionym wydarzeniem, lecz ciągłym procesem. Każdego dnia odkrywa więcej o sobie samej, o swoich potrzebach i pragnieniach. I z każdym odkryciem odczuwa, że zbliża się do bardziej autentycznej i prawdziwej wersji siebie. Ta wewnętrzna podróż staje się tańcem między tym, co zna, a tym, co jeszcze ma do odkrycia. Zrozumiawszy, że ta więź jest portalem do jej własnej transformacji, zaczyna akceptować to, co czuje z większym spokojem. Pierwotny konflikt ustępuje miejsca wewnętrznemu pokojowi, akceptacji, że pewne doświadczenia nie muszą być w pełni zrozumiane, aby były wartościowe. To zrozumienie przynosi lekkość, wolność do odczuwania bez większego strachu. Wtedy pojmuje, że miłość w swojej najczystszej esencji nie jest posiadaniem, lecz wolnością. Że prawdziwa duchowa więź to taka, która pozwala obu stronom być tym, kim naprawdę są, bez ograniczeń, bez oczekiwań. I to odkrycie napełnia ją wdzięcznością, ponieważ rozumie, że jesteś integralną częścią jej procesu ewolucji.
Kiedy dwie dusze się spotykają i nawiązują prawdziwe połączenie, efekt energetyczny jest namacalny. Nie chodzi tylko o to, co jest widoczne, ale o subtelną wymianę, przepływ energii krążący między nimi, intensyfikujący się z każdym spotkaniem, każdym spojrzeniem, każdym słowem. Dla niej bycie w jego obecności jest jak bycie dotkniętą przez niewidzialną siłę, wibrację, która ją otacza i budzi szereg niewytłumaczalnych odczuć. Ta energetyczna wpływ nie jest czymś, co może kontrolować lub przewidzieć. Są chwile, kiedy czuje się całkowicie owładnięta tą energią, jakby jej własna esencja była transformowana. Intensywność tego związku wyzywa jej zdolność do zrozumienia, zmuszając ją do zaakceptowania tego, co jest poza racjonalnym. Zauważa, że w jego obecności jej emocje wychodzą na powierzchnię w sposób bardziej żywy, bardziej prawdziwy. Jednocześnie ta wymiana energii wywołuje niepokój. To tak, jakby on miał moc wzmacniania jej emocji, sprawiając, że wszystko czuje bardziej intensywnie. Jego prosta obecność budzi w niej szereg uczuć, których nie można łatwo zdefiniować. Jest to mieszanka podziwu, szacunku, pragnienia i czegoś głębszego, co przekracza jakiekolwiek słowa. Energia między nimi działa jak lustro, odzwierciedlając ukryte aspekty jej samej, które do tej pory pozostawały nieznane. Zauważa, że to połączenie zmusza ją do patrzenia na siebie uczciwie, do stawienia czoła częściom siebie, które zawsze unikała. Ten proces jest bolesny, ale konieczny, ponieważ pozwala jej uwolnić się od więzów przeszłości i objąć nową wersję siebie. Każde spotkanie z nim jest jak nurkowanie w głębokie wody, gdzie jej lęki i niepewności wychodzą na powierzchnię, ale gdzie również odkrywa w sobie siłę, której wcześniej nie znała. Energia, którą dzielą, tworzy pole uzdrawiania. Przestrzeń, w której może sobie pozwolić na bycie wrażliwą, gdzie może eksponować swoje rany i stopniowo je leczyć. Ta energetyczna wpływ nie ogranicza się do emocjonalnych, objawia się także w ciele. Być może czuje ciepło w dłoniach, gdy cię dotyka, dreszcze w kręgosłupie, gdy słyszy twój głos lub głęboką ciszę, dzieląc się chwilami milczenia z tobą. Jej ciało reaguje na to, co dusza już wie, że to połączenie jest wyjątkowe i należy je szanować z uwagą i szacunkiem. Pozwalając tej energii płynąć, zaczyna zauważać, że coś w jej życiu się zmieniło. Czuje się bardziej zrównoważona, bardziej połączona ze sobą, bardziej świadoma swoich wyborów. Ten energetyczny wpływ transformuje sposób, w jaki patrzy na świat, przynosząc jej poczucie celu i wewnętrznego spokoju. Rozumie, że to połączenie jest przede wszystkim okazją do uzdrowienia i ewolucji. Ta wspólna energia budzi w niej również pragnienie transformacji.
Zdaje sobie sprawę, że aby utrzymać tę wysoką wibrację, musi porzucić nawyki, przekonania i wzorce, które nie służą już jej wzrostowi. To połączenie staje się zaproszeniem do bardziej świadomego, pełniejszego i autentycznego życia. W tej podróży odkrywania i transformacji emocjonalna strona tej osoby jest głęboko poruszona i porównywana. To więzi nie jest łatwe do zrozumienia lub radzenia sobie z nim. Przynosi na powierzchnię szereg sprzecznych emocji, uczuć, które wydają się zmieniać intensywność z każdą chwilą, pozostawiając ją czasami zdezorientowaną i niepewną. Emocjonalna złożoność wywołana tym połączeniem jest intensywna i wieloaspektowa, a ona walczy, by zrozumieć, co naprawdę czuje. W niektórych momentach odczuwa czystą radość, poczucie pełni, które sprawia, że wierzy, że znalazła coś naprawdę wyjątkowego. To uczucie przynosi spokój, zadowolenie, które uspokaja jej duszę i sprawia, że czuje się bezpieczna. To tak, jakby jej obecność przynosiła jej ulgę, spokój, który rzadko znajduje w innych relacjach. Ale w innych momentach to samo połączenie ją niepokoi, przynosząc niepewność i strach. Zastanawia się, czy nie oddaje się zbytnio, czy nie naraża się na niebezpieczne obnażenie swojej wrażliwości. Serce czasami wydaje się wahać, zmieniając się między potrzebą bycia blisko a impulsem do ochrony siebie. Czuje się rozdarta, oscylując między miłością a obawą przed utratą kontroli nad własnymi emocjami. Ta emocjonalna gra, choć jest wyzwaniem, prowadzi ją do refleksji nad tym, co to naprawdę znaczy kochać. Dostrzega, że miłość nie zawsze jest spokojna i komfortowa. Głębokie uczucie do kogoś oznacza również stawianie czoła własnym cieniom, lękom i ograniczeniom. To doświadczenie ujawnia, że prawdziwa miłość to taka, która nas zmienia, która zmusza nas do bycia lepszymi, która wymaga odwagi i poświęcenia. Zaczyna rozumieć, że ta emocjonalna złożoność jest w rzeczywistości odzwierciedleniem jej własnego wzrostu. Każda emocja, każda wątpliwość i każda radość przynoszą cenne lekcje. To połączenie uczy ją akceptacji, że prawdziwa miłość nie musi być prosta, że głębia i intensywność są częścią podróży. To więź, która dotyka duszy i wywołuje duchowe przebudzenie, głęboką i intensywną transformację, uczy nas, że prawdziwe połączenia sięgają o wiele dalej niż to, co widzą oczy. Są to okazje do wzrostu, samopoznania i przede wszystkim do duchowej ewolucji. Jeśli ten kontent rezonował z Tobą, zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej refleksji na temat głębi relacji i mocy duchowych połączeń.
Zostaw swój komentarz z manifestuję połączenie, które mnie rozwija i głęboko mnie transformuje. Podziel się swoją podróżą i zostaw lajka, aby pomóc tej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób. Razem możemy odkrywać potęgę miłości i transformacji.